Swoje poglądy takie, jakie prezentował w trakcie kampanii wyborczej, takie, które zostały przez Polaków wybrane, kiedy udzielili mu tego mandatu, wyjątkowego mandatu podarowanego przez naród. I proszę Państwa, uważam też, że wielkim zadaniem prezydenta jest przygotowywanie czy współprzygotowywanie strategii rozwoju kraju. Oczywiście to jest zadanie rządu, ale prezydent również tutaj nie tylko może, ale powinien działać. I dlatego deklaruję, że przy Urzędzie Prezydenta Rzeczypospolitej, jeżeli Polacy, jeżeli Państwo zdecydujecie się mnie wybrać, powstanie Narodowa Rada Rozwoju. Będą w niej zasiadali eksperci z różnych dziedzin, specjaliści, między innymi doświadczeni samorządowcy. Po to, żeby wypracowywać strategie rozwojowe w różnych dziedzinach życia społecznego i gospodarczego. Po to, żeby przygotowywać do tych strategii odpowiednie projekty ustaw, które będzie mógł, korzystając ze swojej inicjatywy ustawodawczej, wnieść do Sejmu Prezydent Rzeczypospolitej. Oczywiście byłoby dla mnie najbardziej sytuacją idealną, gdyby to wszystko odbywało się w ścisłej współpracy z rządem. Natomiast powiem Państwu, ja mam jedno poczucie, a mianowicie, że konieczne są strategie rozwojowe, które będą miały charakter stabilny i które rzeczywiście będą wykonywane, które będą realizowane. Prezydent z racji tego swojego mandatu i tego, że jak to się mówi, powinien być prezydentem wszystkich Polaków, powinien być także prezydentem ponad podziałami politycznymi, tymi bieżącymi. A w związku z tym powinien być także patronem takich strategii, żeby się polskie państwo nie miotało od ściany do ściany w zależności od tego, kto w danym momencie rządzi. Czy jest to ugrupowanie o poglądach bardziej prawicowych, czy jest to ugrupowanie o poglądach bardziej lewicowych. Żeby nie było tak, że strategie założone na pięćdziesiąt lat i realizowane przez jakiś okres są nagle zmieniane, dlatego że zmieniła się opcja polityczna. Nie. One mogą być modyfikowane w zależności od rozwoju sytuacji i wewnętrznej, i zewnętrznej, ale nie tyle politycznej, co raczej właśnie gospodarczej.